Jak wiemy, w Niemczech jest tylko osiem punktów i te prawo jazdy za-, zostaje zabierane. Więc tak to wygląda ciężko takiemu kierowcy, który jeździ dzień w dzień. Wiadomo, że musi jeździć przepisowo, to wtedy nie będzie problemów. Ale jak jeździsz dzień w dzień, to zawsze coś tam się może przydarzyć. No lepiej, żeby nie. Lepiej, żeby jeździć przepisowo i żadnych historii takich nie było. Ale kurier, wiadomo, jest zawsze najbardziej narażony, bo pośpiech i czas na oddanie paczki jest określony. Może nie być premii. Możesz zostać zwolniony za to, że nie wyrabiasz normy, nie mieścisz się w stu procentach za często. No i to powoduje, że ci kurierzy albo zostają zwalniani, bo nie chcą stracić prawka, albo zostają zwalniani, bo tracą właśnie te prawo jazdy przez mandaty. I tak źle, i tak niedobrze. Szczególnie tak jest z młodymi kurierami. Ci starsi, ci już trochę co jeżdżą, to wiedzą, jak to zaplanować, żeby jednak to wszystko zrobić w czasie i żeby nie narobić sobie problemów. Także tak wygląda życie kuriera i dlatego są takie rotacje w firmie. Już pracowałem z tyloma osobami, że nawet nie macie pojęcia. A, a właśnie większość z nich albo odeszła, bo nie dawała sobie rady, albo po prostu potracili prawa jazdy i zostali zwolnieni. No nic, trzymajcie się, wszystkiego dobrego, cześć!